Ja chciałam się dowiedzieć, czy jutro zamierza Pani uczestniczyć w konferencji prasowej, która będzie prezentować ustalenia tak zwanej Komisji Millera?
Tak, oczywiście będę.
Chciałam się dowiedzieć, bo pojawiły się informacje na temat takiej znów no, dość haniebnej formy zaproszenia rodzin. Ja wiem, że rodziny bardzo się domagały i jest to naturalne i przyjęte na całym świecie, że z tego typu raportami mogą się zapoznać wcześniej. Chciałam się dowiedzieć, czy Pani również wnioskowała o możliwość wcześniejszego zapoznania się i w jakiej formie została Pani kiedy zaproszona?
Ja już w lutym zwracałam się do ministra Millera jako konsekwencja naszego spotkania w grudniu z premierem. Zwracałam się z prośbą, żeby rodzinom udostępnić możliwość zapoznania się z raportem przed opublikowaniem go. Miałam na myśli nie tylko zapoznanie się z tym raportem. Rodziny nie są specjalistami. Jesteśmy bombardowani różnego rodzaju sprzecznymi informacjami. Chciały, chcieliśmy przy tej okazji zadać y, pytania odnośnie przedstawionych kwestii, uzyskać może jakieś wiarygodne y, uzasadnienia. Y, Dlatego, jak pani sama mówi, ponieważ jest to na świecie przyjęte, że w ten sposób poważnie podchodzi się do rodzin i ich osobistej tragedii.
W jakiej formie otrzymała Pani zaproszenie na tą konferencję i kiedy?
I ja otrzymałam maila z informacją, że odbędzie się konferencja, na którą jestem, prezentacja raportu, na którym, na którą jestem zaproszona. Nie, nie otrzymałam osobistego maila, tylko było to w formie szanowni państwo, ale ja się poczuwam, więc dlatego się wybieram. Wiem, że wiele osób jest zbulwersowanych tym sposobem zaproszenia. Po pierwsze, że tak późno, niecałe czterdzieści osiem godzin przed posiedzeniem komisji, w, w bardzo niekorzystnym momencie, ponieważ wie, wiele osób w tej chwili podróżuje, jest poza miejscem swojego zamieszkania. I wiele rodzin uważa to za no, poniżające.
Rozumiem. Chciałam się dowiedzieć, Państwo w tej swojej takiej wędrówce przez te no już prawie półtora roku, takiej uciążliwej wędrówce, próbie dojścia choć cząstki prawdy, bardzo wiele już wycierpieli. Ale chciałam się dowiedzieć, czy jeszcze przed opublikowaniem tego raportu, gdyby miała Pani możliwość zadania pytań ministrowi Millerowi jako szefowi komisji, prokuraturze, która Bardzo często utrudniała wam dostęp do akt, albo tak jak w przypadku na przykład pani Kurtyki informowała o, o przesłuchiwała w imieniu rosyjskiej prokuratury na przykład, co jest w ogóle zupełnie nie, niezrozumiałe. Czy zadałaby pani jakieś im już teraz przed publikacją jakieś pytania?
Ta cała sprawa Komisja Rodziny dzieli się na trzy, trzy etapy. Pierwszy to jest komisja. Ja zadałabym pytanie, czy wyjaśniona została do końca kwestia prawna i konstytucyjna zaistnienia komisji w ogóle. Ponieważ rok temu podnosił tę kwestię poseł Polaczek i ona, zdaje się, na forum Sejmu nie została um, wyjaśniona właściwie. Martwi mnie ta, tego rodzaju niejasna sytuacja z wielu powodów, ponieważ raport y, Komisji Millera ma zostać uznany za raport, y, za dowód w sprawie y, i przekazany prokuraturze. Y, Całkiem możliwe, że prokuratura może zrezygnować z tego dowodu. Y, To, to byłaby wielomiesięczna praca na darmo. Oczywiście zdajemy sobie wszyscy sprawę z tego, że ten raport jest raportem wewnętrznym, bo on na forum międzynarodowym nie ma żadnego znaczenia. Miałabym też pytanie, ponieważ oglądam, czytam akta w prokuraturze. Chciałabym dowiedzieć się, jakie nowe dowody w sprawie po, posiada komisja. Na, na jakich nowych do, dowodach, badaniach, e, analizach formułuje swoje opinie. Byłabym tego bardzo ciekawa, e, żeby uzyskać właśnie odpowiedź na takie pytanie.
Czy jak pani uważa, czy jest w ogóle możliwe jakieś wiarygodne stwierdzenie co do przyczyn katastrofy, co do prawidłowości działania, jeżeli już oddało się stronie rosyjskiej wszystkie sprawy związane z badaniem, co do prawidłowości raportu M A K, jeżeli nie ma możliwości i była przez polską stronę blokowana możliwość dokonania sekcji zwłok, możliwość, nie, nie mamy zapisów czarnych skrzynek. W tej chwili słyszymy, że jeśli chodzi o skrzynki elektroniczne, to jakiś, jakaś ingerencja w ich zapis będzie niemożliwa w ogóle do stwierdzenia i nie mieliśmy jako strona polska możliwości nawet zbadania wraku samolotu. Ja, nawet polska strona nie była w stanie bardzo długo spowodować tego, żeby on nie niszczał. Czy uważa pani, że mając tak skąpe ilości informacji, polska strona jest w stanie prowadzić rzetelne badania na temat dochodzenia przyczyn?
Uważam, że nie. Y, mamy jeden dowód Z przykrością muszę to powiedzieć, mamy badania sekcyjne, które przysłali Rosjanie. Wydaje mi się, że większość z badań, które posiadamy, jest sfałszowana. Jeżeli tak ważny dowód jak identyfikacja ofiar jest poddany manipulacji, nie chcę myśleć, jak to przenosi się na większą skalę. Nie mam zaufania w związku z tym i uważam, że jedynym wyjściem byłoby powołanie Międzynarodowej Komisji czy zwrócenie się do niezależnych ekspertów. Ta sprawa nigdy nie zostanie tutaj wyjaśniona w naszych bardzo trudnych relacjach z Rosją, w bardzo trudnie, trudnym materiale dowodowym w sytuacji politycznej. Nie ma jasnego, transparentnego śledztwa i bardzo będzie trudno pogodzić się z jakimkolwiek werdyktem, który tutaj zapadnie.